Każdy z nas stał kiedyś przed lustrem w domu lub w sklepowej przymierzalni. Kupując nową garderobę, nieraz zadawaliśmy sobie pytanie: dlaczego tak łatwo przybrałam, przybrałem na wadze? Jak to możliwe, skoro wcale się nie objadam ponad miarę? No cóż, nasze subiektywne oceny często bywają lekko nagięte. Z reguły nie lubimy przyznawać się do błędów w stu procentach i zawsze znajdziemy jakieś ale na własną korzyść. No właśnie, ale jaka jest prawda? Okazuje się, że proces przybierania na wadze to coś więcej niż tylko ilość jedzenia, które spożywamy. Przybieranie na wadze to złożony proces, który ma korzenie w naszej ewolucji. Nasze ciała genetycznie zostały zaprogramowane do gromadzenia energii w postaci tłuszczu, aby przetrwać czasy głodu. Współczesny świat różni się jednak od tego, do którego nasze organizmy są przystosowane. Dziś jedzenie jest dostępne na wyciągnięcie ręki, często smaczne, wysokokaloryczne i pełne cukrów, których nasze ciała nie są w stanie konsumować w takich ilościach jak w przeszłości, kiedy żyliśmy w trudniejszych warunkach. To, co zwykle smakuje nam najbardziej, czyli fast foody, słodycze, słone przekąski, ma największą ilość kalorii, ale najmniej wartości odżywczych. Nasze organizmy szybko przekształcają te nadwyżki energii w tłuszcz, odkładając go w postaci komórek tłuszczowych. Te komórki, które można porównać do małych balonów, wypełniają się tłuszczem, gdy spożywamy więcej kalorii niż spalamy. Co ciekawe, badania pokazują, że nowe komórki tłuszczowe mogą powstawać bardzo szybko, nawet w ciągu dwudziestu czterech godzin po rozpoczęciu diety wysokotłuszczowej. Spróbujmy odpowiedzieć sobie na pytanie, dlaczego trudniej jest schudnąć niż przytyć? Otóż proces odchudzania wymaga deficytu kalorycznego, czyli spożywania mniej kalorii niż spalamy. Gdy zaczynamy redukować ilość spożywanego jedzenia, nasze balony tłuszczowe zaczynają się opróżniać, ale co ważne, nie znikają. Komórki tłuszczowe pozostają w ciele, gotowe na ponowne napełnienie, gdy wrócimy do nadwyżki kalorii. To jest właśnie jeden z powodów, dlaczego tak łatwo odzyskać utraconą wagę. Nasz organizm nie lubi tracić zapasów tłuszczu i włącza mechanizmy obronne, które utrudniają schudnięcie. Spowalnia metabolizm, co oznacza, że spalamy mniej kalorii, a także zwiększa poziom hormonów takich jak grelina, która odpowiada za odczuwanie głodu. Zmniejsza się również poziom leptyny, czyli hormonu sytości, co w efekcie sprawia, że czujemy się mniej pełni i szybciej sięgamy po jedzenie. Wszyscy słyszeliśmy o tak zwanym efekcie jojo. To zjawisko, które polega na gwałtownym przybieraniu na wadze po zakończeniu diety redukcyjnej, a w niektórych przypadkach na powrocie do wagi wyższej niż przed rozpoczęciem odchudzania. Zjawisko to jest szczególnie związane z restrykcyjnymi dietami, które często obiecują szybkie rezultaty, ale mają tak naprawdę negatywne skutki dla organizmu i naszego metabolizmu.
Wytłumaczenie efektu jojo można znaleźć na kilku płaszczyznach naukowych. Diety restrykcyjne często wymagają dużego wysiłku psychicznego i samodyscypliny. Po zakończeniu diety ludzie mają tendencję do nagradzania się za wytrwałość, co często oznacza powrót do starych nawyków żywieniowych. Z psychologicznego punktu widzenia długotrwałe ograniczenia mogą prowadzić do tak zwanego jedzenia kompulsywnego. Osoby czują potrzebę nadrobienia strat, co dodatkowo przyczynia się do ponownego przybierania na wadze. Podczas szybkiej utraty wagi często tracimy nie tylko tłuszcz, ale także masę mięśniową. Skoro mięśnie są metabolizowane szybciej niż tłuszcz, to oznacza, że po zakończeniu diety spalamy mniej kalorii, nawet w spoczynku. Im więcej mięśni tracimy, tym wolniejszy staje się nasz metabolizm. Przy powrocie do wcześniejszej diety organizm magazynuje energię w postaci tłuszczu, co prowadzi do, do wspomnianego efektu jojo. A teraz skupmy się na dodatkowych czynnikach warunkujących procesy przybierania na masie. Waga naszego ciała jest również silnie powiązana z hormonami, stresem i snem. Kortyzol, znany jako hormon stresu, jest produkowany przez nadnercza w odpowiedzi na stres. Jego podstawową funkcją jest przygotowanie organizmu na sytuację zagrożenia, tak zwanej reakcję walcz lub uciekaj. Jednak w dzisiejszym świecie, gdzie stres jest częstym i chronicznym zjawiskiem, na przykład związanym z pracą, finansami czy codziennym życiem, poziom kortyzolu może być stale podwyższony. Co więcej, kortyzol sprzyja odkładaniu tłuszczu w okolicach brzucha, co jest związane z wyższym ryzykiem chorób metabolicznych, takich jak cukrzyca typu drugiego czy choroby serca. Sen natomiast odgrywa kluczową rolę w regulacji naszej wagi, ponieważ wpływa na hormony odpowiedzialne za kontrolę apetytu, grelinę i leptynę. Co to oznacza w praktyce? Osoby, które regularnie śpią mniej niż siedem godzin na dobę, są bardziej skłonne do podjadania i sięgania po wysokokaloryczne, niezdrowe przekąski. Brak snu obniża naszą samokontrolę, przez co częściej wybieramy szybkie i smaczne potrawy, które dostarczają dużo kalorii, ale niewiele wartości odżywczych. To, w połączeniu ze zwiększonym poziomem kortyzolu, hormonu stresu, sprzyja szybkiemu przybieraniu na wadze. Regularny, głęboki sen pomaga w utrzymaniu prawidłowej równowagi hormonalnej i wspiera procesy metaboliczne. Dbanie o regularny rytm dobowy, unikanie niebieskiego światła przed snem oraz stworzenie odpowiednich warunków do snu, takich jak zaciemnione i chłodne pomieszczenie, wspomaga lepszą regenerację i ogólne samopoczucie. Warto dodać, że wypicie pół szklanki wody mineralnej przed snem ma kilka istotnych korzyści zdrowotnych. Przede wszystkim wspiera nawodnienie organizmu, które jest konieczne, zwłaszcza po całym dniu. Woda wspomaga funkcje trawienne, minimalizuje ryzyko nocnych skurczów mięśni spowodowanych niedoborem płynów i elektrolitów.
Zawarte w wodzie mineralnej składniki, takie jak magnez i wapń, mogą również korzystnie wpływać na jakość snu, poprawiając relaksację mięśni oraz wspomagając układ nerwowy. Krótko mówiąc, redukcja tłuszczowej masy ciała jest wyzwaniem dla każdego z nas, dla mnie również. Wymaga to nie lada dyscypliny, ale przede wszystkim zrozumienia powagi sytuacji. Jeśli będziemy wciąż odkładać ten proces na później, to owszem, odłożymy, ale właśnie tłuszcz w komórkach tłuszczowych, a przy okazji nabawimy się wielu chorób towarzyszących otyłości. Kiedy jesteśmy młodzi, mając dwadzieścia trzydzieści lat, lekceważymy ten temat, ponieważ młodość rządzi się swoimi prawami i możemy wziąć duży kredyt, ale kiedyś przyjdzie go spłacić. Życzę Wam, byście nie musieli tego kredytu zaciągać, abyście już dziś zaczęli inwestować w swoje zdrowie, a organizm podziękuje Wam na starość, którą będziecie mogli przeżywać na bardziej komfortowym poziomie niż osoby, które o to zdrowie za młodu nie dbały. Pozytywnie kończąc, zbijam z Wami piątkę, dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że spotkamy się niebawem w kolejnych odcinkach poświęconych podnoszeniu świadomości w zakresie zdrowszego trybu życia. Do usłyszenia.